Cześć, piszę ten post anonimowo do ludzi, którzy tak ochoczo wspierają Lego Store w naszym kraju. Bardzo duża popularność w wielu miastach spowodowała, że pojawienie się sklepów Lego Store w dużych miastach i otwieranie kolejnych sklepów pod szyldem Lego spowodowało masowe wypowiedzenia umów od firmy Lego Polska. Ludzie, którzy prowadzili swoje sklepy i miały podpisane umowy z Lego Polska przez długie lata, zostali od pierwszego stycznia bez dostępu do B dwa B i możliwości zamówienia czegokolwiek z tej firmy. Lego od dwudziestego drugiego grudnia rozesłało e-maile z wypowiedzeniem umowy do sklepów w całej Polsce. Odesłali swoich stałych partnerów do czterech hurtowni z którymi współpracują, by sprzedawcy kupowali tam drożej od pośredników. Tak ochoczo wspieranie oficjalnych sklepów powoduje, że ceny katalogowe będą wszędzie normalnością. Zobaczyli, jak mocno są wspierane ich sklepy Lego Store w Polsce i że za bonusy, które od nich otrzymujesz, mają nad tobą pełną kontrolę. Zestawy specjalne to ich czarny konik, byś wydał na zestaw tyle, ile oni sobie zażyczą. Tylko że zestawy są coraz droższe, a kupowanie czegoś dla gratisu przestaje być opłacalne. Zastanówcie się, czy warto wspierać firmę, która takim zagraniem wykosiła swoich partnerów praktycznie do zera.
Yy, tutaj jest jedna bardzo ważna rzecz, którą trzeba powiedzieć. Normalny, yy, jeżeli macie prowadzić jakikolwiek sklep, załóżmy, sprzedajecie dla przykładu ubrania pewnej znanej marki, współpracujecie z nią i dana firma wam mówi, daje wam target, który macie, że macie w ciągu roku wypracować milion złotych w obrocie na towar, który tutaj od nich zamawiacie. Jeśli nie wyrobicie tego, tracicie prawa do zamawiania z ich głównego magazynu, w tym wypadku z tej centrali, którą mamy. Lego dąży do tego i co widać, żeby tak naprawdę były parę większych sklepów na rynku, które dyktuje ceny na rynku, które dostosowują się do umowy, są w stanie wyrobić normy, które są narzucone przez centralę, a żeby na tym jak najlepiej zarabiać, żeby nie było wojny cenowej na Allegro, bo jak pamiętacie, była bardzo duża wojna cenowa na Allegro, że pewne sklepy postanowiły obniżyć cenę o grosza, wtedy była odpowiedź innego sklepu, obniżała również cenę od grosza. Nie będę pokazywał palcem kto to, ale ci, co obserwowali rynek, bardzo dobrze wiedzą, kto to był. W tym momencie ta wojna się skończyła na rynku. Macie dużych graczy typu Amazon, typu yy, Media Expert, MediaMarkt i tak dalej, i tak dalej, Alto, którzy rządzą w tym momencie na rynku i oni dyktują ceny, jakie mają być na tym rynku. Zauważcie to, że od ostatniego półrocza Promocję uświadczyć jest bardzo trudno. Codziennie tak naprawdę pojawia się maksymalnie cztery pięć zestawów, raz na jakiś czas Alto rzuci promocję minus dziesięć procent i wtedy obniżają cenę tych katalogowych. Skończyło się tak naprawdę już poszukiwanie, kupowanie zestawów za bardzo małe pieniądze. Teraz głównie kupujemy za to, co mamy w cenie katalogowej lub ewentualnie o parę procent obniżone. Też dos-, problemy z dostępnością do tych drogich zestawów, tak jak to nazwali, te czarne, czarnym koniem, czyli te wszystkie zestawy osiemnaście plus, jest bardzo akurat, yy, yy, akurat yy, trudne, bo są zestawy ekskluzywne dostępne tylko i wyłącznie dla najlepszych partnerów. Z tego co pamiętam, trzeba pięć baniek wyrabiać rocznie, żeby mieć dostęp do tego. Plus do tego tylko i wyłącznie dla Lego Store'ów to jest dostępne. I też nie dają wam dostępu do wszystkich zestawów, które są. O, normalnie w Lego Store, z tego co ja wiem, żeby móc handlować z Lego, musicie wyrabiać dwa do trzech milionów rocznie tylko i wyłącznie na obrocie Lego, ażeby dopuścili was do koryta i moglibyście zamawiać normalnie z, od ich dystrybucji. Dążą akurat tutaj, co już widać od dłuższego czasu, żeby było to zrobione podobnie do tego, jak jest to w Niemczech, jak jest to w Austrii, jak jest to w tej, powiedzmy, bardziej cywilizowanej części Europy, a żeby rynek był ujednolicony, tak jak to jest na każdym rodzaju rynku sprzedażowego. Nieważne, czy to klocki, buty, ubrania. Ceny mają się zgadzać i nie ma być wojny cenowej o marchewki i do tego Lego tu dąży. Żeby jak najlepiej było im, a nie wam, nam, potencjalnemu klientowi. To dla nich ma się zgadzać kasa na koncie. Oni mają tylko dawać wysokiej jakości produkt, który my będziemy zainteresowani kupnem tego. I takie tutaj gadanie tego pana, który, albo pani, która to wrzuciła tylko posta anonimowo, jest na pewno jakieś ziarenko prawdy w tym wszystkim. Jest tu wylewanie żali się bardzo mocno, że został w tym momencie ta osoba, powiedzmy, usunięta z programu partnerskiego, mimo tego, że współpracowała z Lego od wielu, wielu, wielu lat. Ale usunięta została, bo nie spełniła wymogów, które postawiła jej ta firma bardzo wysoka i została wygryziona przez większe rybki w tym stadzie, które mogą sobie pozwolić na to. Proste. I to jest tak naprawdę całe podsumowanie. Poczytam, polecam wam poczytać tę dyskusję sam, bo to się bardzo fajna dyskusja potem wywiązała z masą ciekawych rzeczy i bardzo dobrych odpowiedzi od tej osoby, która dość mocno nie zna rynku, bo tam akurat po parę rzeczy powiedziała, które jest guzik prawda w tym tak naprawdę. Chiny witają z otwartymi rękami. Dawidzie, tu masz rację, Chiny witają bardzo mocno otwartymi rękami. Sklepy różnica, że muszą yy, zrobić próg miesięczny, żeby wyrobić swoją normę. Dokładnie, Grizzly, i tyle. Każdy rynek ma to do siebie. Jeżeli rynek wam powie, że sprzedawca, załóżmy, kupujecie sobie ubrania od Cropa albo gdziekolwiek. Oni wam dają umowę. W umowie macie zawarte. Macie sprzedać ciuchów za bańkę rocznie albo za bańkę miesięcznie. Nie wywiążecie z tego raz, drugi, trzeci. Jedno upomnienie, trzecie upomnienie, czwarte upomnienie. Nara. Nie ma was.
To jest duża konkurencja na rynku. Wy musicie być konkurencyjni pod względem nie ceny, ale jakości, którą oferujecie. To jest najważniejsze. To jest to, co musi być jakość, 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 którą oferujecie. Towaru, że klient, który was zamówi, będzie bez najmniejszego problemu w stanie docenić to, że szybka wysyłka, dobre pakowanie, towar przed igła sztuka nieśmigana, i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie tak to działa, a nie tak było kiedyś, że na przykład duty free wystawiało zestaw, załóżmy, za pięćdziesiąt złotych, gdzie odpowiedź było innego sklepu, obniżali cenę na czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a żeby oni ceną wygrywali. Te czasy już się skończyły. Bo Lego wiedziało o tym, co się dzieje na rynku polskim i wiedziało, jak tutaj to wygląda. Wiadomo, wykręcali chore liczby sprzedażowe, ale odbijało się to w gruncie rzeczy głównie na tym, że niektórzy sprzedawcy cierpieli na tym bardzo mocno, którzy trzymali się reguł, które Lego narzuciło. I tyle. Zauważcie to, że duty free zniknęło z Allegro jakiś czas temu. Jak przyjrzycie sobie, nie ma duty free na Allegro. Może powrócili? W zeszłym tygodniu, z tego co pamiętam, to sprawdzałem i jeszcze duty free nie było. Tak działają korporacje. Dokładnie, Miśku. Tak działają korporacje. Chyba że duty free zmieniło nazwę, to mea culpa i tyle. I to jest druga bardzo ważna sprawa. Po części rozumiem tego gościa, że się nie podpisał, pewnie by zaraz dostał pozew od, od Lego, by dostał, że ma to usunąć ten wątek. Mnie skusili podwójne punkty V I P, kupiłem wreszcie wczoraj Rivendell. To jak wiele innych rzeczy, fu, tak jak wiele innych osób, Arturze, właśnie podwójne punkty V I P skusiły. Takie rzeczy, bo mnie e, wkurzają. Sorry za słownictwo trafiłem, no chyba że mam browara, dlatego też masz tam piątaka ci na puchę piwa starczy na <laughs> znieczulenie czytając takie rzeczy. Ale szczerze mówiąc, to ci dziękuję ci bardzo, ale ja jestem na maksa znieczulony takim czymś, bo ja to traktuję bardziej jako takie odróżnienie i dowiedzenie z czegoś więcej innego punktu widzenia i tak to trzeba potraktować. Pi razy oko wiem, jak ten rynek działa i wiem, jak działa rynek yy, handlu z dużymi korporacjami. Wiem, jak to wygląda, wiem, co trzeba spełnić i tu na dziewięćdziesiąt przecinek dziewięć procent jest taki sam ten rynek. Pamiętajcie, że ceny liczy się najbardziej na samych fanach i inwestorach. Nie zejdą daleko i magazyny też nie są z gumy. Dlatego Alterego oni doprodukowują towary, które są na cały czas na bieżąco. Wrócili na Allegro? Zobaczmy. Duty kreska free. Sprzedawca. Są? Są. Czyli powrócili z powrotem, tak jak to było, albo mi się coś z wyszukiwarką podziało, że ich nie było.